W sobotę 21 maja odbył się piąty bieg o Puchar Miasteczka Siewierz Jeziorna.
Organizujemy go po to, żeby nasze hasło „Tu się dobrze mieszka” mogło zostać zrealizowane. Ono przede wszystkim zależy oczywiście od mieszkańców i żeby mieszkańcom się dobrze mieszkało i wszystkim zaproszonym gościom robimy takie imprezy. Żeby była nagroda, wszyscy tu biegają, bardzo dużo naszych mieszkańców biega, mamy ścieżki biegowe wyznaczone. No jak się można ścignąć ze znajomymi, to zawsze jest jakiś dodatkowy taki impuls, żeby coś robić, albo nagroda za trening, albo po prostu jakaś impreza towarzyska. Jest tu przy okazji miejsce, żeby porozmawiać i spotkać się po biegu.
Na starcie zameldowało się ponad 100 osób chętnych do wzięcia udziału w biegu.
Do wygrania za pierwsze miejsce są nagrody pieniężne po 500 zł w kategoriach mężczyzn i kobiet, a oprócz tego wśród wszystkich uczestników losujemy taką nagrodę, czyli bon na 10 tysięcy złotych obniżki na zakup mieszkania albo działki, albo domu jednego z naszych deweloperów. Także to myślę, że jest taka zachęta, żeby dowiedzieć się, co można kupić.
Przed godziną 11 zorganizowano wspólną rozgrzewkę. Punktualnie o godzinie 11 wystartowała kategoria główna, czyli bieg na 5 km. Dodatkowo na tym samym dystansie zmierzyli się miłośnicy Nordic Walking, a na końcu wystartowali najmłodsi biegacze, dla których przygotowano trasę o długości 700 metrów.
Skąd się dowiedziałaś o biegu tutaj?
Byliśmy tutaj 3 lata temu z tatą.
Jak ci się podobają biegi tutaj na terenie miasteczka Jeziorna?
No fajnie, fajnie naprawdę.
Co jest najfajniejsze?
Myślę, że fajne są te pola, bo lubimy z tatą takie zaciszne miejsca.
Wśród dorosłych pierwszy na mecie zameldował się biegacz z numerem 116.
Dzisiaj pogoda niedobrza, mocno wiatr, a trasa jest na trasa. 3 lata startuję tutaj, 3 lata wygra ten bieg.
Wśród kobiet najlepsza okazała się zawodniczka z numerem startowym 121.
Ogólnie jestem zadowolona z tego, że wygrałam, bo myślałam, że będę tutaj może czwarta, piąta, bo widziałam, jaka jest obstawa. Nie spodziewałam się zwycięstwa. Jestem bardzo szczęśliwa. Trasa naprawdę trudna.
W organizacji zawodów pomagali strażacy z OSP Tuliszów.
Bardzo dobrze oznaczone. Są strażacy na trasie, kierują ewentualnie również, mówią w prawo, w lewo, także nikt się nie mógł pomylić tutaj na tej trasie, bo super oznakowana.
W najbliższym czasie na terenie gminy Siewierz planowana jest kolejna tego typu impreza.
No bardzo się cieszę jako burmistrz, że na terenie miasta i gminy Siewierz są organizowane imprezy sportowe, takie masowe. W tym przypadku bieg na osiedlu Siewierz Jeziorna. Cieszę się, że tak liczna jest grupa uczestników. Myślę, że każda forma takiej aktywności jest bardzo ważna. Chcę też przypomnieć, że już niedługo w Siewierzu biegamy razem z powiatem będzińskim. Także Dzisiaj tym bardziej kibicuję, bo mój wnuczek wystartował po raz pierwszy, taki ośmiolatek, mocno mu kibicowałem. Piękna impreza.
O wielkim szczęściu może mówić biegacz z numerem 116, ponieważ wygrał również w losowaniu nagrody dodatkowej. Gratulujemy!